Cześć! Kilka miesięcy temu na jednym z filmów złomowych pokazywałem taki oto zestaw, który dotarł do mnie od mojego znajomego, który to z kolei mieszka w Niemczech, zajmuje się łódkami różnej maści i kupił od swojego kolegi, żeglarza, ten oto pakiet elektrycznego zasilania łódki. No i podśmiewywałem się wtedy na tym filmie, że prawdopodobnie ten żeglarz to żeglował po kontenerach ze złomem w Niemczech i tam gdzieś coś <laughs> takiego odkrył. No, dlatego, że rozwiązania, które tutaj zobaczyłem, sięgają, myślę, że jeszcze sprzed II wojny światowej. Także chłopcy, którzy to budowali, podejrzewam, że pełnili służbę na jednym z ubotów, a później wzięli się za tego typu konstrukcje. No jest tu tabliczka znamionowa jakiejś firmy, która się pod tym podpisała. Zestaw jest zasilany napięciem 24 V i ma moc 1500 W. Czy to jest dużo, czy mało, trudno jest mi powiedzieć, ponieważ jedyną jednostką pływającą, jaką dysponuję, jest kajak i myślę, że taki sprzęt mógłby go zatopić, ale jakby on się zachowywał w większej jednostce, no to po prostu trzeba byłoby to sprawdzić. Natomiast widząc tutaj różne ślady serwisów osób, które chyba z prądem niewiele miały wspólnego, że robili to ludzie, którzy w ogóle nie obawiali się różnych dziwnych zjawisk związanych z dużą ilością energii elektrycznej, która mogłaby być wyzwolona w momencie zwarcia, a już przerabiałem takie numery na różnych grubych kablach. No i co prawda łódka jest blisko wody, ale mimo wszystko kabel rozżarzony do czerwoności no nie jest takim prostym medium i nie jest zbyt łatwo wtedy rozłączyć zasilanie, wtedy kiedy mamy do dyspozycji na przykład gołe ręce. <laughs> Już leciałem ze szmatami, które się paliły po to, żeby rozłączyć zasilanie od akumulatora. No udało się, ale gdyby się nie udało, to raczej akurat to się działo w samochodzie, poszedłby z dymem. No cóż, więc zajrzę dalej, aby sprawdzić, jakie tutaj można zrobić rozwiązanie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Przeniosłem się z całym bałaganem na dwór. Przynajmniej konstrukcję silnika mogę do czegoś zamocować. O, zdjąłem pokrywę puszki przyłączeniowej w silniku elektrycznym i tutaj takie oto cuda widać. Także do spawania już blisko. Tutaj jest rozpiska, w jaki sposób połączyć blaszki, aby silnik obracał się w prawą bądź w lewą stronę. Więc niestety w przypadku tego silnika nie możemy sobie zmienić kierunku obrotu za pomocą zmiany polaryzacji.
Z dużymi prądami nie ma żartów, więc to, co ktoś wcześniej tu zaproponował, no to raczej nie było zbyt poważne. Wykorzystałem przewody od jakiegoś samochodu, które mają fabrycznie zarobione końcówki. Są naprawdę dosyć grube. Myślę, że to jest około 16 mm² przekroju przewodu, więc spokojnie powinien dać radę przy prądach rzędu 60-70 A. Aczkolwiek to już jest prąd graniczny. No ale głównie chodzi o to, żeby nie było jakichś spadków, no bo przy tak niskim napięciu jak 24 V każdy metr przewodu robi za rezystor. Wersja robocza napędu do łodzi już jest i to naprawdę do łodzi, bo ten silnik to waży z 50 kg. Podejrzewam, że jakiś dwusuw mógłby być lżejszy. Nawet udało mi się zdobyć elektronikę sterującą o tak dużych prądach i tak małym napięciu, czyli 24 V. Nie wiem, jak to się będzie sprawdzało. Nie będę tego na razie jeszcze testował, ponieważ będzie ten silnik niebawem zamontowany do łódki i wolałbym to wszystko zgrać. Natomiast sprawdziłem, że działa prawidłowo, nie leci dymu z uzwojenia, co mnie bardzo cieszy. I jeżeli taką tutaj wersję roboczą zrobimy, czyli podłączymy na krótko, no to jest życie. Poziom hałasu, jaki to z siebie wydaje, podejrzewam, że jest gdzieś na poziomie silnika spalinowego. Nowoczesnego oczywiście, nie jakiegoś tam zabytku. Więc i tak ryby będą uciekały z jeziora. No ale cóż, jakieś fanaberie ekologiczne czasami trzeba zrealizować, bo inaczej można dostać mandat. No ale cóż, to już nie moja bajka. Ja to miałem tylko ucywilizować, więc zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. To jest taka wersja na szybko. Środkowy przewód może pełnić funkcję bezpiecznika, na przykład 200-amperowego, w przypadku kiedy go nie ma. Ale w ogóle to się zastanawiam nad jakimś zabezpieczeniem, jakie tutaj potężne zabezpieczenie trzeba by zrobić. No bo będzie rozłącznik, który odseparowałem od pozostałej części dziwnych urządzeń elektrycznych, które tutaj były. No dobra, no to jest jakiś pakiet, czyli nic tylko się pakować i jechać tam, gdzie to będzie zamontowane do łódki. Więc dalsza część już będzie tego filmu w zupełnie innej scenerii. No i wycieczka. Kawałek drogi jest. Będzie z 400 km. Ja to zawsze dam się wkręcić w jakąś aferę. No i dojechali. Czas się zatem wypakować. Panie admirale, prosimy kilka słów na temat tej jednostki.
Oczywiście przede wszystkim dziękujemy Klub Mate przez to, że nas wspiera.
Ale to zaraz trunki jeszcze przed robotą?
Tak, ale to jak wiadomo bezalkoholowe po raz pierwszy, po drugie łódź wygląda jak wygląda.
A, to co innego.
Ale możemy wam tylko jedno obiecać.
Te koło sterowe też źle wyglądało. Cała ma wyglądać jak to koło sterowe. I to jest nasz cel.
Ale to co, chcesz ją obić boazerią? Bo to jest blacha przecież. <laughs>
Nie no, mówimy oczywiście o stanie rzeczy.
A.
Oczywiście ta łódka będzie pokryta wielowarstwowo farbą epoksydową. Na górze, tutaj w tym miejscu przyjdzie piękna owiewka, która już kawałek ma w bagażniku.
Dobra, dobra, ale teraz tutaj nie czaruj, teraz powiedz o technicznych aspektach. Ile to ma długości w ogóle?
Długość to 8,5 metra, konstrukcja stalowa, stalowo-drewniana. No typ łódki
A co to w ogóle było? Do czego to służyło fabrycznie? Czy to...
trudno powiedzieć, to jest bardzo trudno powiedzieć, dlatego że jakby nie ma aż tak głębokiej dokumentacji, która by o tym mówiła, ale przede wszystkim chodzi o to, że tego typu łodzie są wykorzystywane do przewożenia ludzi w celach rekreacyjnych, powiedzmy, czyli wiadomo, do czego rekreacja służy, żeby dusza mogła się zmiksować z ciałem, bliżej być siebie.
No. Nie byłoby imprezy bez niezniszczalnego ciągnika. Aż chciałoby się zaśpiewać, że tu jest ściernisko, a miało być San Francisco.
No ale jak ktoś przyjeżdża, to 120.
Dobrze, że nie zajmuje się serwisem drewna, tylko elektrownią do tego zabytku. A, łódka w bok płynie, no.
Dobra. Jeszcze, panie dyrektorze?
A to zrobiłam ja czy ty?
Ty.
Aha.
Więc silnik ma znajdować się tutaj, przykręcony do widocznej grubej dechy. Przy takim zacięciu imprezowym całego towarzystwa, które tu się znajduje, to zadanie jest nie do wykonania w 2 dni. W 2 tygodnie to już szybciej. No ale cóż, sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Czyli super decha już jest.
Jutro
Jednak zmiana koncepcji. I ta decha, która stanowiła pawęż, będzie węższa,
zrobić Maćkowo ona jest chyba.
ponieważ jest dodatkowy element, który chyba w nomenklaturze nazywa się pantograf, czyli wysunięty element, do którego przykręcony jest silnik.
No tak, no ale czeka na sygnał, no sami wszyscy zachwyceni.
Bo wcześniej początkowo myślałem, że bezpośrednio do tylnej ściany, czyli do pawęży.
Co ja proponuję, żebyśmy zrobili tak, że ja to przeszpachluję delikatnie, postaram się to zamontować i szczelnie to dookoła, nie?
No okej. Skręcam to i zaślepiam otwory, bo inaczej będzie to łódź podwodna.
A może ja to będę malował?
Tak to wygląda po zamocowaniu. Trzeba wyregulować kąt.
W kieszeniach nigdzie nie masz?
Nie, no nie w kieszeni.
Te dziury byłoby najlepiej migomatem zaspawać.
Ale na razie trzeba będzie je zakręcić śrubami. Admirał tutaj szpachluje, widzę, brykę.
Tak.
A ja postanowiłem jeszcze raz, ponieważ sprzęt nie stoi w wodzie, jeszcze chwilę to potrwa, jeszcze raz zrobić test na sucho, tym razem ze sterownikiem prędkości obrotowej i mocy.
Chodzi do tyłu.
Piotrze, cała naprzód. Do tyłu? Nie.
No teraz jedzie do tyłu.
No co, ty żartujesz?
Nie.
No popatrz. Patrz.
Ojej.
Pokaż.
Teraz chodzi w tą.
No.
Tak? No i teraz przełączamy.
A, bo tym dźwignią, ja myślałem, że elektrycznie, bo elektrycznie on nie pójdzie do tyłu.
Cyk. Nie, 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 nie. I teraz patrz. No trudno, to jest tak.
Nie no, trzeba mieć załoganta.
Śruba nie obetnie nam stołu zaraz?
Czekaj, czekaj.
No.
Zapamiętajmy, w którą chodzi. Do Roberta.
Do przodu chodzi.
Do Roberta.
Do przodu chodzi.
Do Roberta.
Dźwignia była ustawiona wcześniej na kierunek jazdy do przodu.
Do Roberta.
I teraz do Piotra, do Piotra.
I teraz do Piotra.
Teraz do Piotra. Czyli R będzie i P.
No to...
Do Roberta i do Piotra.
Piotrze, cała naprzód, cała naprzód.
Uwaga, bo cię wiatr wyrzuci.
Nie będzie tak źle.
Piękna obrona.
Tutaj widać wskaźnik procentowy mocy. No i to jest fajny bajer, bo na łódce nie będzie wiadomo po dźwięku, bo silnik będzie z tyłu, a sterówka z przodu.
Ty no ale...
Na tej podstawie wiemy, z jaką mocą płyniemy. Widzę, że radiatory tutaj są bardzo skromne w stosunku do tego, ile ciepła wydziela się z tranzystorów, więc trzeba by to zmienić. No okej, ale to jest tymczasowe rozwiązanie na razie, aby sprawdzić w ogóle, czy ten silnik będzie w stanie popchnąć tą łódkę. A gdzie ty chciałeś ten olej sprawdzić?
Kapitan i armator gratuluję.
Silnik jest elektryczny, nie ma oleju.
Kurde, ten olej trzeba sprawdzić, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
Posłuchajcie, tak, nie każdy wie. Wiadomo, że silnik elektryczny, ale co? Coś się kręci, jest łożysko. Są rzeczy mechaniczne, które tutaj pracują i jak wiadomo, z tej strony, proszę zobaczyć, są dwie śruby powinny być. O ile widać, nie wiem, czy przez tą
Może ktoś zaspawał już.
wysokojakościową kamerę widać, jest jedna śruba spustowa i druga śruba wlewowa. I teraz trzeba dwie śrubki odkręcić, spuścić i pamiętajcie, bardzo ważne, jeżeli będziecie kiedykolwiek wymieniać olej w spodzinie, zawsze od dołu palcem przytrzymać, od dołu palcem przytrzymać, wypłynie górą, dobić, zakręcić dół, zakręcić górę i będzie trzymać.
Ale dlaczego palcem? Bo nie rozumiem tej idei z palcem.
Palcem.
A później trzeba poślinić? <laughs> Postaram się jutro wrzucić pozostałą część materiału przygód silnika, admirała Roberta, mojego imiennika, jak i całej tej wyprawy. Jeszcze podlinkuję miejsce, gdzie udało mi się zakupić sterownik do tego silnika. Mianowicie tu jest ten człowiek, który sprzedaje na Allegro różnego tego typu klamoty i jest wyjątkowo cierpliwy, bo odpisał na kilkanaście moich maili. Do tego jeszcze zmodyfikował fabryczny sterownik pod moje potrzeby. No fakt, to odpowiednio więcej to kosztowało, no jednakże po prostu dzięki temu uzyskałem dużo większy prąd niż było to nominalnie. No o to mi chodziło. Dlatego też jeżeli chcecie taką wydumkę robić, no to warto tu uderzyć, bo gość jest wyjątkowo cierpliwy, co się po prostu na Allegro rzadko zdarza. Do zobaczenia, cześć!